Dzisiejsza uroczystość będzie dotyczyła przekazania nowej karetki dla naszego szpitala, dla zespołów ratownictwa medycznego. Karetka o wartości ponad 600 tysięcy, która przyjechała do nas kompletna, wyposażona, bardzo nowoczesna, marki Mercedes, taka, która jest odpowiednia dla funkcjonowania zespołów ratownictwa medycznego, bo ratownicy, którzy nią jeżdżą, tam odbywa się ratowanie życia ludzkiego i jest właśnie dla nas odpowiednia. Muszę powiedzieć, że w przeciągu 5 lat wymieniliśmy cały tabor karetek pogotowia, 7 nowych pojazdów. Jest to absolutny rekord w naszym szpitalu, w naszym powiecie i myślę, że w naszym regionie. Cały tabor zespołów ratownictwa medycznego jest wymieniony. Jest to niebywała sytuacja, że wszystkie pojazdy są nowe, nowoczesne, pełnosprawne, bardzo dobrze wyposażone. Dzięki temu naprawdę stanowimy jakość pogotowia ratunkowego w województwie dolnośląskim i z tego się bardzo cieszę. Cała inwestycja była dotowana ze środków Ministerstwa Zdrowia, 600 tysięcy przekazanej dotacji, szybka realizacja, tak aby w przeciągu paru dosłownie miesięcy ten pojazd znalazł się i mógł służyć mieszkańcom powiatu bolesławieckiego. Witam serdecznie na dzisiejszej konferencji pana starostę Tomasza Gabrysiaka, pana przewodniczącego Rady Powiatu, pana Wojciecha Kasprzyka, ale również pana prezydenta Piotra Romana. Zacznijmy teraz o zabieranie poszczególnych osób głos. Pan Tomasz Gabrysiak.
Znaczy ja zauważyłem, bo ten proces wymiany taboru naszego pogotowia ratunkowego trwa już jakiś czas i że generalnie karetki bardzo podrożały, bo te pierwsze, które kupowaliśmy, to nie kosztowały więcej niż 400 tysięcy złotych. Teraz to jest 600 tysięcy. Ja się bardzo cieszę, bo to jest kolejny element nowy w naszym szpitalu, a szpital, jak wiadomo, ma zapewnić bezpieczeństwo dla mieszkańców powiatu bolesławieckiego, miasta Bolesławiec, wszystkich obywateli, a szybkość reakcji i jakość sprzętu no jest tu podstawowym elementem, który jest bardzo istotny. Cieszę się bardzo, że tą nową karetką przyjedzie się do nowego SOR-u, bo to też jest ważne, i że to wszystko stanowi jakiś taki kompleks, który zapewnia bezpieczeństwo dla nas wszystkich. No i oczywiście w tej karetce najważniejszy jest personel, a z tego, co mówił mi pan dyrektor, to z personelem nie mamy problemów, jest pełna obsada, co też jest bardzo ważne, bo niestety sam sprzęt nie ratuje życia ludzkiego.
Wojtek, tak?
No, szanowni Państwo, no, najważniejsze jest to, że widzimy dużą zmianę i poprawę jakości naszej służby zdrowia. To dzięki dyrekcji, dyrektorowi panu Kamilowi Barczykowi. Przypomnę tylko, że w momencie, gdy był powoływany na stanowisko dyrektora, opozycja wielokrotnie negatywnie wypowiadała się, że mamy młodego, niedoświadczonego mężczyznę, który obejmie tak ważną funkcję i będzie sprawował, że tak powiem, opiekę nad całym szpitalem. Dzisiaj wiemy jedno, była to trafna decyzja. Wiemy o tym, że szpital podniósł się z kolan, jest wyposażony coraz w nowocześniejszy sprzęt, bloki i oddziały były wyremontowane i wiemy o tym, że jeżeli będziemy dalej kontynuować tą pracę, to nasz szpital będzie coraz lepszy i będziemy mogli chociażby otworzyć oddział kardiologiczny.
Proszę Państwa, to jest taki symboliczny moment, bo kończy się pewien okres w zarządzaniu i można powiedzieć tak, jeszcze gdzieniegdzie jeżdżą żukami, a my jeździmy Mercedesami. To się odnosi do całego szpitala. Trzeba mieć ambicje i trzeba wierzyć w to, że nasz szpital już staje się elementem marki Bolesławca, rozsławiającym miasto, ale też rozsławiającym personel i tych, którzy tutaj pracują. Im wszystkim serdecznie gratuluję.